Ostatni dzień lata predysponuje mnie do tego, żeby wypić piwo, które jeszcze kojarzyć będzie mi się z latem, za którym specjalnie nie przepadam, ale jednak jest to w pewnym sensie klas-, klasyka gatunku, żelazny punkt w prawie wszystkich browarach restauracyjnych. Tak, dobrze zgadujecie, chodzi o piwo pszeniczne. Ale jeszcze przed tym dwie sprawy. Jedna sprawa to dziękuję za to, że... O, kocur. Za to, że tak mało hejtu wylaliście na mój ostatni wpis, który dzisiaj udostępniłem, to jest o amberze chmielowym. No bo z jednej strony, co tu mówić o jasnym piwie z browaru oryginalnego, które z oryginalnością nie ma nic wspólnego, bo jest to po prostu amber chmielowy. Poza tym <laughs> no, słabo z tym chmielem w tym amberze. Musiałem sobie dokoptować tutaj z krzaka troszeczkę marynki. No to było coś czuć. Um, Ale chciałem zwrócić poprzez taki wpis uwagę u Was na to, że za łatwo hejtujemy pewne rzeczy, za to, że jako naród, jako społeczność bardzo łatwo znaleźć, jako ludzie, bardzo łatwo nam jest znaleźć wiele negatywnych rzeczy w czymkolwiek. No przecież bardzo łatwo znaleźć w amberze chmielowym wiele negatywnych rzeczy, albo po prostu nijakich i określić je jako negatywne. Ale można przecież w takim amberze chmielowym znaleźć też kilka pozytywów. Chociażby to, że jest stałej mniej więcej jakości, że jest nijaki i był nijaki, jest nijaki i pewnie będzie nijaki, wygładzony, chociaż nie wiem z czego. Ale jest to pewien pozytyw. W dniu dzisiejszym również skończyłem dwuipółgodzinną wycieczkę, bardzo taką branżową, specjalistyczną po browarze kompanii piwowarskiej w Dojlidach, czyli tak zwanym Żubrze. Powiem wam, że no nie mog-, <laughs> powiem wam, że nie mogę nic powiedzieć. Nie mogę udostępnić zdjęć z tej ekskursji, z tego brewery tour, ani filmów, ani zbyt wiele powiedzieć, czego się dowiedziałem. W zamian za to uzyskałem wiele, bardzo wiele konkretnych, sorry za te ręce w kieszeni, ale zimno. Bardzo wiele uzyskałem rzetelnych, konkretnych odpowiedzi. Zwiedzałem ten browar z inżynierem procesu, a więc z człowiekiem, który zna się bardzo dobrze na tym, co tam się dzieje. No i cóż, niewiele mogę się z wami informacjami, niewieloma podzielić, właściwie chyba żadnymi w sposób oficjalny. Mogę wam tylko powiedzieć, że kompania piwowarska wypuści dwa innowacyjne piwa jeszcze w tym roku, ale nie mogę powiedzieć jakie. Są to piwa, które, których warzenie będzie się odbywało w pierwszej połowie października. Oni nazywają to mieszaniem, będą mieszane te piwa. No i to tyle, co mogę powiedzieć tak naprawdę. Inne rzeczy, nad innymi się zastanowię, zobaczę jak to, jakby to ubrać i być może jakieś tam rąbki zawoalowane tajemnicy przekażę.
Dobrze. Wobec tego to jest, no bardzo mi przykro, że nie mogę akurat podzielić się. No, na, naprawdę, naprawdę żal, bo, bo, bo bardzo ciekawa e, i bardzo emocjonująca wycieczka po browarze, no który jest właściwie nijaki, tak? Pijecie żubra? Jak się wam żubr kojarzy? No okazuje się, że no, otrzymałem super, super informacje, jeżeli chodzi o szczerość odpowiedzi i, i tak dalej. Wobec tego koniec lata będzie oferował, będzie, będzie, będzie krążył wokół tej butelki. Jest to piwo pszeniczne z Wąsosza. Ostatni produkt, który, który będę testował, jeżeli chodzi o Wąsosza. Jak już widzieliście na kanale, jak nie, to zachęcam albo i nie do zobaczenia testu piw od dziewiątki do piętnastki. Tak naprawdę nic specjalnego. I tyle. Wiele dobrego dowiedziałem się o, o piwie pszenicznym z Wąsosza. O, dziadek i babcia z taczką. Takie podlaskie dziadki mnie obserwują. Co tu można o tym piwie powiedzieć? Piwo pszeniczne. Naturalne, mętne piwo pszeniczne górnej oczywiście fermentacji, chmielone nieco ponad ramy klasycznego Hefeweizena, idealnie gasi pragnienie. Do przygotowania tego piwa użyliśmy wyłącznie chmielu Junga, obiecującej polskiej odmiany o przyjemnej goryczy i owocowym aromacie. Ehm, czyli Hefeweizen, ale nie Hefeweizen. Czy jest to istotne, jaki rodzaj pszenicy pijemy? Jest to bardzo istotne. Pszenic jest kilkanaście rodzajów. Hefeweizen jest tym najpopularniejszym. Jest to piwo górnej fermentacji, niefiltrowane, z obfitą pianą, lane do beczek, do szkieł, do butelek z odrobiną drożdży, stąd ten osad drożdżowy, stąd powinno się dolewać je do tej wysokości, potem mieszać i wtedy z drożdżami wlać do końca. Bardzo mi przykro, nie mam szkła weizenowego, czyli wąskiego, z szerokim tulipanem, wysokiego szkła. Będę to testował w moim tym tulipanku degustacyjnym, aczkolwiek sommelierskim, no ale nie będzie to klasyczne tym razem szkło do pszenicy. I co tu jeszcze o Hefeweizenie powiedzieć? Jeżeli chodzi o ekstrakt, to piwo mieści się, bo ma dwanaście osiem w widełkach Plato. cztery dziewięć alkoholu objętościowo również się mieści. No Junga nie bardzo, jeżeli chodzi o użycie chmielu, ale właściwie czemu nie? Eee, czym się... E, moim ulubionym gatunkiem... E, sorry, że gadam bez... E, albo otworzę. Moim ga, e, ulubionym gatunkiem pszenicy jest Weizenbock, ale równie dobrze przecież E, właśnie, aromat Hefeweizen to banany i goździki oczywiście, standard. <clears throat> Weizenbock jest moim ulubionym gatunkiem, e, zwłaszcza na przykład e, klasyczna seria Podróże Kormorana. Bardzo dobry Weizenbock, ale też Witbier, ale też piwo grodziskie jest piwem pszenicznym, słuchajcie. Skoro Berliner, Berliner Weisse jest piwem pszenicznym warzonym w Berlinie, gdzie zasyp minimum to siedemdziesiąt pięć procent pszenicy, no to Hefeweizen jest w stylu bawarskim, czyli w tym, w tym stylu, o którym Wam tutaj opowiedziałem, gdzie musi być aromaty i tak dalej, drożdże i bukiet bananów i goździków. No to piwo e, pszeniczne warzone w Polsce do dwudziestego wieku tak naprawdę to piwo grodziskie. To jest jasne piwo pszeniczne. Fakt, że pszenica wędzona, ale jest to polskie piwo pszeniczne właśnie. Jeden z rodzajów pszenicy, grodziskie. No, nie, nie, nie zobaczę tutaj osadu, ponieważ z pewnością nie doleję. A może zdążę w tym krótkim czasie dolać. Na pianę nie będę się patrzył, bo piwo to przyjechało ze mną z Białegostoku, tutaj w okolice Łomży. Jednakże kolor jest bardzo ładny. Piwo faktycznie może być bardzo ciekawe, jak tutaj widać. W przewężeniu takie no, typowe, typowe, typowo pszeniczne złoto. Piana niezbyt, ale nie przejmuję się tym za bardzo, ponieważ jak mówię, mogłem je wytrząść w samochodzie. Piwo w stylu Hefeweizen pije się z cytrynką. To jest styl Hefeweizen. Ja sobie ją wycisnę i zatopię. I tu mamy teraz pszenicę w stylu bawarskim. Hefeweizen, pszenica w stylu bawarskim. Tak się powinno pić, tak powinna być serwowana, jeżeli już ktoś coś mówi. Smacznego. Mm. A więc mamy cytrynę, banany i goździki, czyli piwo, które w gorące dni, upalne dni letnie doskonale orzeźwi naszą duszę. Jak widzicie, cytryna zadziałała na pianę piorunująco, piany nie ma, ale już nie będę oceniał piany, ponieważ już wlałem tą cytrynę. To piwo z cytryną nabiera, nie wiem czy tak w ogóle próbowaliście, nabiera zupełnie nowych wartości, nowych aromatów. A skoro <clears throat> mówimy o piwie, które w kolorze, w aromacie i w pianie jednak trzyma się klasyki hefeweizenowskiej. Co do goryczki, to, to jest, to jest troszeczkę, troszeczkę wyższa, szczerze powiedziawszy, niż w zwyczajnym hefeweizenie. Zwyczajnym.
Podzielam faktycznie zdanie, jeżeli chcecie wypić dobrej pszenicy, wąsosz pszeniczne w cenie około pięć złotych albo tuż powyżej, ciut pięć dwadzieścia pięć, kupiłem je dzisiaj w Białymstoku. Niesamowite doświadczenie. Bardzo dobra e, pszenica w stylu hefewiezen, trochę ponadmiarowo chmielona. E, klasyka stylu, klasyka. Bardzo mi przykro, bardzo mi przykro, że niewiele mogę, niewieloma informacjami mogę się podzielić e, dotyczącymi zwiedzania browaru w Dojlidach. Takie życie. Wyczekujcie tych nowych piw, zobaczę, no mogą być, powiem tak, <clears throat> piłem, te, piłem jakieś tam próbki tego piwa. Jeżeli taka będzie wersja finalna, to będzie ok, aczkolwiek mam pewne obawy, ponieważ piłem również próbki samego żubra. Gdyby taki żubr był w butelkach, gwarantuję Wam coś w stylu tyskiego stanka. O, taki żubr stanka. <clears throat> Piłem brzeczkę w, w, w połowie fermentacji, pod koniec fermentacji, przed filtracją, po filtracji, o, takie różne odmiany. <clears throat> Bawiłem się troszeczkę drożdżami. Niestety nie udało mi się <laughs> pozyskać nawet miligrama. Aczkolwiek gdyby, gdyby żubr, gdyby, właśnie, wszystko jest gdyby, to piwo zupełnie inaczej by się sprzedawało. Bardzo przyjemny, wystający trochę ponad ramy Hefeweizena, Hefeweizen. Hefeweizen. Nagazowanie idealne, piwo jest opalizujące, nieklarowne, pięknie wysycenie buduje pianę. W tej chwili mam już trzech obserwatorów z drugiego pola, patrzą się na mnie jak wryci. Babcia też. Nawet zapomnieli chyba, jak się drzewa sadzą. E, polecam. Jeżeli będziecie mieli okazję, a pewnie będziecie mieli okazję, bo piwo to jest dostępne mm, w większości sklepów. Wąsosz, piwo pszeniczne. To jest chyba jedyna pozycja z Wąsosza, którą ze szczerym sercem polecam. Dzięki za brak hejtu, za wynajdowanie dobrych stron w nijakich rzeczach. Zachęcam Was do takiej postawy w życiu. No bo tak naprawdę każda rzecz ma swoje dobre strony. O złych warto mówić. Do zobaczenia.